Trzy minuty, czas start na temat opon Dunlopa, podsumowanie tego sezonu. Krzysiu, prezentuj modele.
Na czarnej Hondzie C B R dwieście pięćdziesiąt R mamy Sport Smart T T. Na zielonym Kawasaki Z X cztery R R mamy Qualifier Core, a na niebieskim G S X R siedemset pięćdziesiąt mamy Sport Smart Mark cztery.
I o dziwo naszym wspólnym wyborem jest model Sport Smart T T.
Sport Smart T T! Uhu!
Był na Hondzie, na naszej ćwiarteczce, na naszym najprostszym motocyklu, ale ja w końcu zeszłam na kolano w tym sezonie i to jest też spora zasługa tych opon.
Najmocniejsza opona.
To, co je wyróżnia i to, co w nich bardzo lubię, różnego rodzaju podłoże, czy jest to kostka Bauma, czy płyty betonowe z przełamaniami, jakieś studzienki, piaski, załamania, czy piękny też asfalt, wszędzie te opony trzymają, tak?
Dzikie parkingi, tory.
Nie trzeba ich jakoś się tutaj rozgrzewać, przygotowywać kocami, więc to mi się w nich bardzo podoba.
Producent zapewnia, że jest to opona, której mieszanka jest przeznaczona dla osób, które pięćdziesiąt procent czasu spędzają na torze. I my dokładnie to <laughs> robimy, więc ta opona jest dokładnie trafiona w nasz, w nasze, nasze potrzeby.
To my. Gdybyśmy byli turystami, jeździli więcej wokół komina, potrzebowali takiej e, też opony, która będzie dobrze odprowadzała wodę, pewnie byśmy wybrali któryś z tych modeli, na przykład Qualifier Core.
Tak. Qualifier Core albo Sport Smart Mark cztery. Wszystkie te opony pojeździły na kolanie, więc wszystkie spełniają oczekiwania dla motocyklistów, którzy mają potrzebę tak połączyć kilka światów naraz i trzymają niezależnie od położenia i od umie- poziomu umiejętności użytkownika.
Łączą różne światy, tak.
Więc nawet gdybyście chcieli mieć oponę, która jest bardziej turystyczna, to gwarantujemy, że te opony kleją, nawet jeżeli jesteście na kolanie.
Tak, jeżeli chodzi też o zużycie, czy na przykład zawodzenie, że na przykład opona nagle przestaje, przestaje kleić i tracimy kontrolę, to, to my takiego czegoś nie doświadczyliśmy, ale też dlatego, że nie jeździmy na limitach, gdzieś tam nie jeździmy też na czas, nie jesteśmy tutaj zawodnikami, także jeździmy sobie po prostu technicznie.
Z niewyjaśnionych powodów, bo taka legenda Dunlopa, nie wiemy kiedy. Nie, nie, w ogóle. Ale popełniamy milion błędów, w sensie uczymy się i robimy dziwne rzeczy i ta opona mimo wszystko daje radę.
Tak. Po, początki nauki schodzenia na kolanie, czyli tam jest ta pozycja czasem zbyt spięta, czasem jest za mało góry, za dużo dołu, albo na przykład niesta-, niestabilna praca gazem, za dużo hamowania, za mało. Naprawdę różne rzeczy się dzieją i te opony pozwalają na wszystko. Ja też dosyć mocno tą Hondę pochylałam i naprawdę już jeździłam na blisko gdzieś tam jakby tego spotkania z asfaltem, ale cały czas to trzymało, więc ja te opony naprawdę bardzo lubię, bardzo im ufam i bardzo lekko mi jest je przerzucać po prostu ze strony na stronę i na to kolanko sobie schodzić, zwisać z tego motocykla, no różne rzeczy tam wydziwiać na nim i naprawdę bardzo je lubię.
Bardzo, bardzo. Jeśli chodzi o siłę hamowania, to też te opony dają sobie radę, ponieważ ja dużo trenuję hamowania w zakręcie i e, te opony nigdy nie puściły, nigdy nie spowodowały, że musiałem prać zbroję. E, dają sobie radę, pościgi za sportowymi motocyklami na torze też ogarniają.
Także kończymy powoli, jeżeli macie ochotę obejrzeć pełną recenzję, zapraszamy Was na YouTube.
Koniecznie.